A co tutaj się wydarzyło? To ja nie wiem. Jakieś liny? Ciekawie. Przy Galerii Malta. Zaciekawiło mnie to, jakieś liny tutaj wiszą, jak ktoś wie, o co chodzi. Może napisać, bo jest to ciekawe. Tych taśm jest tu więcej, tam dalej się ciągną. No i właśnie tutaj dalej. I co, że niby przejść nie można przez chodnik. Nawet. Tylko że te taśmy są tuż przy ziemi, ale no gdyby się po prostu, że tak powiem, stosować do tych taśm, to by nie można przejść tym chodnikiem tutaj na tą część. Tak więc nie wiem, kto to wymyślał. Dziwne bardzo. No ale dobra, teraz już przechodząc do materiału głównego. Tak więc witam, ja jestem Poznański Antydeweloper. Zapraszam do obejrzenia dzisiejszego materiału czwartkowego. Piękny, słoneczny, ale chłodny dzień. Nie widać, że był jakiś ruch. Jest po godzinie 18, konkretnie 18:18 w chwili obecnej. A ta bariera... Ja nie mogę, ale wiatr trzaska. Ta bariera, która tu wystawała spod tych barier, wróciła na teren galerii. Już nie wystaje. Pięknie. Dobra. Widzimy się pod głównym wejściem. Wieje niestety trochę. Z tego co widzę, to nie myliłem się. A do tamtej części przejdziemy zaraz. Jest zdemontowana elewacja, ale w sensie ta szklana, ale to zaraz. Najpierw jeszcze ujęcia w dalszym ciągu będącej w dobrym stanie części galerii, czyli tej tutaj, głównego wejścia Galerii Malta. Tak oto się prezentującego. Oczywiście również ujęcia od dołu. Jak żeby inaczej, ale bez przybliżenia, bo nic nie widzę przez słońce w kamerze. Chociaż może trochę z przybliżeniem nawet. A to nie ma sensu. Za bardzo. Robienie przybliżeń nie ma sensu, przynajmniej wtedy, kiedy słońce świeci. Jak widać, cały czas tutaj szyby zdemontowane są. Czyli nie znalazł się nikt niby kupujący, ale tam jest zdemontowane, jak się przyjrzeć lepiej.
Więc zobaczymy, jak to będzie się rozwijać. Tymczasem główne wejście tutaj. Nie wiem, jak mnie słychać, dlatego <laughs> gadam teraz bliżej kamery na wszelki wypadek. Dobra, czas iść dalej. Jest to ostatni czwartek w historii serii Galerii Malta, kiedy nagrywam. Tak to przepięknie wygląda wszystko. Tu Malta House i oczywiście galeria. Jak ten wiatr tak zawiał, to aż wszystkie bariery momentalnie się zaczęły ruszać, więc to wszystko takie słabe jest. Tam widać właśnie ten żółte coś. Ewidentnie to jest jakiś kosz, który się podnosi. I właśnie tego używają, żeby tą elewację zdemontować, ewidentnie. Tak też myślałem wcześniej, bo to właśnie tak mi wyglądało na takie urządzenie, które do czegoś w tym stylu służy. Pracowników no nie widać, chyba ich już tam nie ma. Puściutko. No i tyle. Czas iść dalej. O, a tu akurat Malta House z kolei rozkopał coś. Jakieś rury. Chyba że tutaj do galerii coś idzie tędy, kto wie, ale raczej nie, raczej do Malta House'u. Coś tutaj grzebią. Rury jakieś dwie. Rozkopane. No ale dobra, już wracam do galerii. A raczej poprawię się do nagrywania galerii. Do galerii to gdybym do środka wszedł. Tam się coś świeci. Pięknie. Słońce włazi. O! Jest mocny wiatr wewnątrz galerii, co sugeruje uszkodzenie konstrukcji gdzieś w tamtym pobliżu. Ewidentnie słońce wchodzi, co oznacza, że konstrukcja jest naruszona. Ale gruzu w środku nie widać, tak więc nie wiem. Ewidentnie się rusza baner, plakat. Nie widzę też napisu Malta Escape Room przy lokalu, w którym się to znajdowało. Ewidentnie jest uszkodzona konstrukcja gdzieś w pobliżu tego baneru. Jest ewidentne naruszenie konstrukcji. Baner się cały rusza. Wolę nie wiedzieć jak na razie, jak to wygląda tam z tamtej strony od parkingu. Cały czas widać ten baner tam. Plakat rusza się. Na wietrze, który wieje. Pięknie pusta droga, przynajmniej jeszcze teraz. Jedno jest pewne, gdzieś w pobliżu tego baneru, tam na górze musiała ucierpieć konstrukcja galerii. To na pewno, ale jak dokładnie i co się tam wydarzyło, to się dowiemy z parkingu dopiero.
Jeszcze tylko do ujęcia. O, proszę, jak okropnie to wygląda tutaj. W tym miejscu. Straszny widok. Ale mnie nie odstrasza od nagrywania tutaj. Absolutnie. Fajny, widok w sumie fajny. Ładnie słońce świeci. O, tu też ciekawy widok. Tu trochę wnętrza tej części. I jeszcze jedno ujęcie stąd. Tak pięknie wygląda Galeria Malta. O godzinie 18:30 w dniu 25 kwietnia 2024 roku. Jest to czwartek. Piękny widok. Przepiękny po prostu z tamtej perspektywy piękne, naprawdę to było. Pierwszy raz chyba tak słońce w tak specyficzny sposób świeci. Zachodzić będzie niedługo też, ale to trochę czasu jeszcze zostało w sumie.
Co to takiego tam? Ciekawa rzecz. Jakaś się świeci. Albo odbija światło. Tutaj już dłuższy czas po rozkopaniu tego miejsca, ale nadal jeszcze trawa nie odrosła. Za to drzewa już bujne korony mają. I tak oto już jestem po drugiej stronie galerii. Zajęło mi to całe 10 minut nagrywania. No w sumie nie, 9. Bo na początku była ta minuta nad jeziorem maltańskim. Dobra. Nie jest aż tak źle. W końcu to ostatni czwartkowy materiał, jutro będzie ostatni piątkowy. Później sobota bez gadania, no i już zaczynam nowy tryb nagrywania. Ale przez cały miesiąc i tak będę nagrywał. Mimo wszystko. To się nie kończy absolutnie. Przynajmniej jeszcze nie teraz. A karmnik deratyzacyjny nadal się tu znajduje. <laughs> I teraz ciekawa rzecz w sumie. Co to takiego jest? Co tu się wydarzyło? Te drzwi w tym miejscu są jakieś zaspawane dosłownie. Czyżby one się nie zamykały wcześniej czy coś? Bo tak to wygląda. Są zaspawane dosłownie drzwi. I to teraz. Świeża sprawa, może się nie zamykały. Ciekawe, bo na innych drzwiach czegoś takiego nie widziałem, więc coś musiało się tu świeżego stać, naprawdę.
Albo ktoś się włamał, kurde. Ciekawa, ciekawa sprawa, szczerze mówiąc. Tutaj ochroniarz myślę, że będzie wiedział, więc jak go spotkam, to się dopytam, bo raczej o takich rzeczach będzie wiedział. Tak więc jeśli pana ochroniarza spotkam, to go na pewno dopytam o to. Może będzie coś wiedział. Jeśli zechce się podzielić tą wiedzą oczywiście, to może coś ciekawego będę mógł o tym powiedzieć. Jak na razie akurat pana ochroniarza jeszcze nie spotkałem. Ale może jeszcze go spotkam dzisiaj. Tak, nie to następnym razem. Ale nie, proszę. Drugie drzwi tak samo. To samo, jakieś, co to jest? To wygląda na jakąś śrubę wsadzoną i zaspawaną dosłownie. Klatka, tu jest nawet jakaś napis. Ale o co tu chodzi, kurczę? Może ktoś wie, dlaczego takie coś zostało zrobione w budynku, który ma zostać wyburzony. Ciekawa sprawa. Tam jeszcze jedne drzwi będę mijał, zaraz zobaczymy, czy tam też tak jest. Ujęcia od dołu tylko jeszcze zrobię. No i dobra, czas iść w kierunku parkingu. Chociaż zgaduję, że te ostatnie drzwi też będą tak zaspawane. Ale to chyba tylko te od zewnętrznej strony. O! A co to za nielegalne przesiadywanie na terenie galerii? No człowiek gdyby tam wszedł, to od razu by został aresztowany. A tutaj proszę, bezkarni sobie siedzą. Bezkarnie, dobra. A tu ciekawe, pod spodem są jakieś chyba stare napisy. Tam. Albo się porozwalało jakoś? Nie, to stary napis jakiś jest. Ciekawie. Ta galeria ma ciekawą historię, choć krótką. Tu był przecież parking, reorganizacja parkingu, więc no, ciekawie. Jak to wyglądało, tego nie wiem. Wiem, że pomalowano parking na kolorki. Wcześniej tego nie było. I właśnie była ta reorganizacja ruchu w ogóle. Tam, gdzie były wyjazdy, to się zrobiły wjazdy, więc troszeczkę zostało pozamieniane. Ciekawie. Ale tutaj mamy i wjazdy, i wyjazd. I wjazd, i wyjazd, więc tutaj ciekawe. Ale też ewidentnie coś tam było zmieniane, bo jakiś stary napis był pod spodem. Tak oto w 15 minut jestem na ławce. 15 minut od rozpoczęcia materiału.
O. Dobra. No. Tak lepiej. Cześć ławeczko. Oczywiście, tak jak można było się domyślać, to samo jest na tych drzwiach, ale to jest bardzo dziwna sprawa. Co tutaj się takiego zadziało? Jak ktoś wie, może się zna na rozbiórkach czy coś w tym stylu. O co tu chodzi? To wygląda jak jakiś wkręt, śruba bez tego trzonka takiego, którą wspawano. W ogóle tutaj jest otwór. Ale dlaczego tak zmaltretowano te drzwi? Tak zaspawano je. Tamte następne na pewno też są tak samo potraktowane. Oczywiście, że tak, ale po co? Ja nie wiem, ciekawe to jest dla mnie bardzo. Tam już widać oczywiście niezbyt ciekawe widoki. Zaraz przejdę do nich. Tutaj folia zniknęła całkowicie, więc można nagrać o wiele więcej niż wtedy, na początku. Bo na początku tam pracownicy się kręcili, teraz już nie. Więc pewnie im to wisi. Co do gruzu... O kurcze, pieczony, ja nie mogę, no. To nieźle. Schody ruchome w gruzie leżą. Ja pierdziul, ale to jest widok. Tutaj naprawdę na żywo wygląda to, jest oczywiście ostro i tak dalej. W sensie ostry obraz, bo w kamerze to mi rozmazuje. Staram się to wyostrzyć, ale nie da się za bardzo. Schody ruchome w gruzie leżą, masakra. Parę sekund ciszy dla galerii, bo to myślę, że jest pierwsza taka bardziej potężna rzecz uszkodzona. Bo to już naprawdę jest potężne zniszczenie w tym momencie. Chwila ciszy dla Galerii Malta. W tym momencie. Z tej strony obiekt nadal wydaje się być nienaruszonym, ale no teraz, kiedy już widzimy to, co się stało, no to już nie można nawet sobie wmówić tego, że nie jest naruszony, bo nie da się tego odzobaczyć.
Czuć zapach taki ciekawy. Poodpadana farba z drzwi. Po co uczyniono coś takiego? Nie wiem. Skoro zrobiono to na właśnie wszystkich drzwiach, no to z pewnością pan ochroniarz będzie wiedział. Pytanie tylko, czy trafi akurat na tego pana, który tutaj był podczas tej akcji, czy też nie. Bo tutaj jest wiele osób, więc no ciężko będzie, ale spróbuję się dowiedzieć czegoś. A może w internecie już ta odpowiedź jest nawet i nie muszę jej szukać. Jeśli jest, może już nawet być od dawna. Ja po prostu już nie czytam o tej galerii nic, bo naprawdę zbrzydło mi ciągłe czytanie nagłówków, w których jest hasło rozbiórka Galerii Malta. No i zwyczajnie w świecie znudziło mi się to już po prostu. Do wyżygania na ten temat jest po prostu cały czas, cały czas to samo, to samo. A tak naprawdę nic wielkiego jakoś mega się nie dzieje, tak więc no. Po prostu już mam dosyć samego czytania o tej galerii, już czegokolwiek, bo no ciągle jest tylko to samo. Rozbiórka Galerii Malta, rozbiórka Galerii Malta i tyle. Nudne się to już stało, najzwyczajniej w świecie. No i tak oto przechodzimy sobie z galerii do parkingu, ale nie będzie to zbyt miły widok raczej. Okej, słońce ładnie oświetla tę część, która w ogóle wygląda, jakby była nienaruszona. O, jak tak ustawię kamerę, to wygląda, jakby wszystko było ok. No tutaj niestety już widać gruz, ale nie jest aż tak źle. Tam chyba są rozwalone już te kratki nawet na podłodze. Odpływy. Chyba są wyryte nawet, no. Wszystko wypatroszone. Wow, no tego sobie nie odpuszczę. Na przestrzał ulica widoczna. Tam budka jakaś. I tamte kolorki parkingu. Piękne. I galeria ogólnie tam w oddali widoczna. Piękny widok. Ale te bariery na tym wietrze, kurde, ja nie mogę. Szczerze mówiąc, wydają taki dźwięk, jakby miał się zaraz rozpaść. Tutaj jest znowu rozryte. Jakieś przyłącza tam mają chyba do tych swoich kontenerów. Robią. Teraz tak. Nie jestem w stanie zajrzeć do wnętrza galerii, dlatego że nie będzie tutaj po prostu widać tego miejsca, które było widać przed chwilą, tych schodów zasypanych gruzem. Bo to było nisko na parterze, a tutaj parter nie jest widoczny, bo jest za tą górą gruzu w ogóle. Tak czy siak, szczerze mówiąc, z tej perspektywy w ogóle nie widać, jakby coś się zmieniło, a jednak, no jakby było widać z tamtej perspektywy, dużo się zmieniło, bo schody ruchome, których wcześniej w ogóle nie było widać na kamerze, teraz stały się widoczne, czyli musiała zniknąć gruba warstwa.
Tam powinno gdzieś być widać hol galerii. Tam, no tutaj rozryli, to już widać, tak? Zniszczone. Tam chyba gdzieś już są właśnie te hale od squasha, powinno być widać nawet hol. Całe szczęście jeszcze go nie widać bardzo dobrze. Ale jak było widać po tym banerze, no już jest przewiew, więc tam gdzieś hol musi być na pewno. Może jeszcze go po prostu nie widać tutaj. Oczywiście to fajnie, że go nie widać, ale on tam gdzieś już musi być. Tutaj ten hol cały czas jest nieruszony. Cały czas. Tutaj były te klatki schodowe, ich już nie ma, no jak widać nie ma, ale tak czy siak hol ten tutaj jest cały czas taki sam. Staram się dociec, gdzie to tam widać te schody właśnie ruchome, ale to jest za stertą gruzu. Ktoś by musiał z drona przylecieć. Latali tutaj różni ludzie dronami. Może ktoś nawet podleciał już, kto wie. Sprawdzę dzisiaj materiały, ale przydałoby się właśnie teraz, że dronem ktoś podleciał i nagrał to. Fajny by był film, bo już wnętrze jest widoczne na pewno. Tam gdzieś właśnie ten hol jest rozryty. Gdzieś tam to musi być. Ale dobra. Tu się będzie kończył mój materiał. Nie będę nagrywał już z tamtej strony, bo tam się raczej nic nie dzieje. Ten materiał i tak jest dostatecznie długi. Jak się coś zmieni, to nagram to jutro. Ja dziękuję bardzo za oglądanie, dziękuję. I tyle. Żegnam się już. Ja jestem Poznański Antydeweloper. Do zobaczenia w ostatnim piątkowym materiale z tej serii. Jutro oczywiście. No a później sobotnie ujęcia bez gadania i nowy tydzień już w nowym trybie nagrywania, ale nagrywam jeszcze przez cały maj. Może jeszcze później też będę nagrywał, tak więc spokojnie. Dziękuję, życzę miłego dnia, miłego wieczoru. Cześć!